Zastanawiam się, jak dieta ketogeniczna wpływa na nasze hormony. Mógłbyś coś o tym powiedzieć?
Oczywiście. Pierwszym zaskakującym faktem jest wpływ keto na poziom insuliny. Dieta ketogeniczna obniża poziom insuliny i poprawia insulinowrażliwość. Jest to szczególnie korzystne dla osób z insulinoopornością czy cukrzycą typu drugiego.
To brzmi dobrze. Coś jeszcze wpływa na hormony?
Tak, warto wspomnieć o kortyzolu. Niektóre badania wskazują, że dieta wysokotłuszczowa może prowadzić do zmienności poziomów kortyzolu, ale niekoniecznie jest to negatywne. Ważne jest, aby dostosować dietę do potrzeb organizmu.
A co z hormonami tarczycy?
Istotne jest, by monitorować poziomy T3, ponieważ mogą one być niższe na diecie ketogenicznej. To jest normalna adaptacja organizmu do zmiany źródła energii i często nie prowadzi do hipotyreozy.
Coś na temat hormonów kontrolujących apetyt?
Dieta ketogeniczna działa na leptynę i grelinę. Leptyna, hormon sytości, może działać bardziej efektywnie, co często prowadzi do mniejszego uczucia głodu. To prowadzi do lepszej kontroli nad apetytem.
Dzięki za informację. To bardzo ciekawe, jak dieta keto może wpływać na naszą gospodarkę hormonalną.
Cała przyjemność po mojej stronie. Pamiętaj tylko, że każda zmiana w diecie powinna być konsultowana z lekarzem lub dietetykiem.